Tak, to już będę zaczynać powoli. Bardzo dziękuję organizatorom za zaproszenie. Rzeczywiście mówię w imieniu trzech współautorów. Od razu podzielę się taką refleksją, że oczywiście bardzo, znaczy jeszcze raz, bardzo się cieszę takim dużym zainteresowaniem tym tematem i tak szerokim zainteresowaniem tematem pomiaru liczby ludności i też mobilności. I podzielę się taką refleksją, że najprawdopodobniej wynika to z tego, że wymuszają to na władzach lokalnych dosyć taki intensywny napływ cudzoziemców, który wymusza po prostu zmiany infrastruktury i usług publicznych. Emigracja poakcesyjna tego nie wymuszała, a mimo tego dyskusja na temat zmiany metodologii pomiaru i zmiany metodologii pomiaru mobilności oczywiście się toczyła. Ona się toczyła z tego, co ja pamiętam, a moja pamięć nie sięga długo, co najmniej 20 lat. Tyle mniej więcej trwa moja aktywność zawodowa, ale wiem, że ona trwała dużo wcześniej, jeszcze w latach 90. I od razu tytułem takiego wstępu czy wprowadzenia na temat mojej motywacji do tej prezentacji zacznę od takich statystyk, które są opublikowane na stronie i w publikacjach Organizacji Narodów Zjednoczonych dotyczących migracji netto. Z całą pełną premedytacją mówię o migracjach netto w tej chwili, ponieważ ta organizacja publikuje wyłącznie migracje netto, uważając, że dla wszystkich krajów świata publikowanie danych o emigracji i migracji jest po prostu niemożliwe. Ale przyjrzyjmy się przypadkowi Polski i jak Państwo popatrzą w tych latach przedakcesyjnych, migracje netto były ujemne na dosyć żenująco niskim poziomie. Wiemy, że już wtedy Polacy angażowali się w emigrację przede wszystkim i była to emigracja często też długookresowa, też cyrkulacyjna, też krótkookresowa, ale były też wyjazdy długookresowe. Po wstąpieniu do Unii Europejskiej według tych statystyk, a statystyki są oparte na migracjach rejestrowanych na pobyt stały w Polsce, nic się nie zmieniło w tym obrazku, a tymczasem doskonale wiemy, że były lata, kiedy setki tysięcy ludzi wyjeżdżało i prawdopodobnie wielu z nich do dzisiaj nie wróciło. Jednocześnie nie widzimy zmniejszenia się tych migracji netto w czasie kryzysu finansowego z 2007-2008 roku.
A natomiast widzimy duży wzrost migracji netto w okolicach roku 2010-2011, który wynikał wyłącznie z Narodowego Spisu Powszechnego realizowanego w 2011 i ekstrapolacji w tył o jeden rok tego błędu wywołanego migracjami. I następnie mamy lata bardzo wzmożonej imigracji, kiedy wiemy, że imigranci zaczęli już masowo napływać do Polski, na początku na podstawie tej procedury uproszczonej o pracę, a później już zaczęli się rzeczywiście osiedlać w Polsce. Mamy też napływ związany z wybuchem wojny pełnoskalowej w Ukrainie. I tak ONZ później prognozuje powroty tych uchodźców wojennych. Także proszę popatrzeć, że to, co jest publikowane, a jest to publikowane w oparciu o nasze rejestrowane migracje na pobyt stały, zupełnie nie mają się do rzeczywistości i też absolutnie nie mają się do takiego czysto demograficznego rozumowania, gdzie na przykład moglibyśmy zakładać, że w przyszłości z powodu ujemnego przyrostu naturalnego, tutaj już Państwu po prawej stronie pokazuję prognozę demograficzną ONZ-u, ten ujemny przyrost naturalny powinien być w jakiś sposób kompensowany migracjami do Polski. Nie. ONZ zakłada, że te migracje netto będą oscylowały wokół zera i nijak to się ma do naszego rozumienia rzeczywistości. Dlaczego o tym mówię i dlaczego poświęciłam tyle czasu na te dwa rysunki i na coś, czego ja nie produkuję jako naukowiec? Mianowicie chciałam podkreślić taką dużą odpowiedzialność za te dane i za to, jak inni, którzy nie znają kontekstu polskiego, interpretują te dane. Bo w oparciu o te dane jesteśmy cały czas postrzegani jako taki kraj o właściwie marginalnej mobilności, gdzie te migracje nie zachodzą i tylko była wojna w Ukrainie i tylko ta wojna przez chwilę spowodowała napływ, a potem odpływ migrantów, tak? Także to nie jest spójne z tym, co rzeczywiście się dzieje i nie mają Państwo pojęcia, ile prac ja czytam i ile prac ja recenzuję i w kółko one są oparte o te dane, które są zupełnie nieprawdziwe.
Także oczywiście teraz już przejdę do takiej poważniejszej części. Problemy pomiaru mobilności międzynarodowej oczywiście, no to jest temat rzeka i tu można by opowiadać sobie godzinami na ten temat, można i książki wydawać całe na ten temat. Trzeba oczywiście przyjąć do wiadomości, że migracje międzynarodowe to jest zjawisko niezwykle trudne do zmierzenia, tym bardziej do przewidywania. I oczywiście zaczyna się problem już od różnic i niespójności w definicjach, kim jest emigrant, kim jest imigrant. Czy mamy do czynienia ze stałym miejscem zamieszkania, czy ze zwyczajowym miejscem pobytu? Czy używamy kryteriów administracyjnych, czy używamy kryteriów czasowych? A jeżeli czasowych, to czy na co najmniej 12 miesięcy, czy na ponad 12 miesięcy? A może będziemy używać i takiej kombinacji i kryteriów administracyjnych, i czasowych. Czy będziemy używać takiego kryterium, jakim są intencje wyjazdu albo przyjazdu, albo pozostania, albo wymeldowania się z intencją wyjazdu, tak? Czy w przypadku emigrantów stosujemy jedno z tych kryteriów, na przykład faktyczny wyjazd, a w przypadku imigrantów rejestrujemy ich intencje, że oni tu z nami pozostaną, tak? Później oczywiście kolejny temat rzeka to są różne metody radzenia sobie z dostępnością danych i ich niedoskonałościami, z niedokładnością tych danych. I główną taką niedoskonałością, niedokładnością to jest niedoszacowanie liczby migrantów. Czyli systematycznym pomijaniem emigrantów, na przykład w rejestrze ludności, jeżeli ludzie, którzy wyjeżdżają, nie respektują obowiązku meldunkowego wprowadzonego przez, znaczy, który istnieje na mocy ustawy. Rejestr, spis powszechny często polegają na danych, które są zgłaszane przez samych respondentów, tak? I te dane mogą być niekompletne, mogą być nieprawidłowe ze względu właśnie na błędy wynikające albo z błędnej pamięci, albo celowego wprowadzania w błąd. Niespójności w zasięgu pomiaru. Sondaże na przykład pomijają całe gospodarstwa domowe, które wyjeżdżają, tak? To znaczy, jeżeli tylko jedna osoba z gospodarstwa domowego wyjedzie, no to gospodarstwo domowe nadal może zostać przepytane. Ale jeżeli całe gospodarstwo wyjedzie i cała rodzina zniknie z kraju, no to już wtedy z nimi wywiadu nie zrobimy.
Oczywiście są różne metody szacowania niepewności i tutaj na tej sali siedzą dużo więksi eksperci ode mnie w tym zakresie. To, co jest niezwykle istotne, to są różne typy migracji w zależności właśnie od tego kryterium czasu, o którym mówiłam, legalnego statusu, ale też które pozostają płynne, w tym sensie, że mogą się na przykład przeradzać jedne w drugie, albo mogą współistnieć. Wiele różnych typów migracji może ze sobą współistnieć w danym regionie, tak? Czyli migracje cyrkulacyjne, transgraniczne, migracje krótkookresowe, długookresowe, migracje powrotne i tak dalej. I to wcale nie ułatwia nam ani pomiaru, ani w ogóle takiej zdefiniowania tego, czym się chcemy zająć i czym w zasadzie jest, no już teraz nie migracja, tylko po prostu mobilność. I w mojej prezentacji będę trochę mówić o Polsce, a trochę więcej o Litwie. To są dwa kraje, w których obserwowaliśmy w tym okresie poakcesyjnym różnorodność form mobilności i migracji, ponieważ były migracje czasowe i były migracje długookresowe trwające co najmniej rok, a były też migracje czasowe, które były cyrkulacyjne, które po pewnym czasie zaczęły się przemieniać w długookresowe, a były też migracje, które cały czas polegały na cyrkulacji, które współistniały z długookresowym, z taką falą wyjazdów na okres dużo dłuższy niż jeden rok i migracje powrotne. To są też dwa kraje, które doświadczyły bardzo intensywnego odpływu po 2004 roku i które teraz obecnie oba doświadczają intensywnego napływu. To, co nazywamy przejściem migracyjnym, czyli przejściem od takiego kraju wysyłającego netto do kraju przyjmującego netto i związanym z tym licznymi dostosowaniami, mówmy już tylko na razie o statystyce publicznej, dostosowaniami pod względem pomiaru tych zjawisk. I w obu tych krajach te systemy pomiaru liczby ludności oraz migrantów były wysoce niedoskonałe i ulegają pewnej ewolucji.
I zacznę pokazując kilka takich danych o Polsce. Celowo nie pokazuję napływu, tylko sam odpływ w postaci strumienia wyjazdów. To są te dolne słupki, wyjazdy na pobyt stały i później też wyjazdy szacowane zgodnie z dyrektywą, metodą tu wymaganą przez Eurostat. I na samej górze mają Państwo szacunki zasobu emigrantów z Polski wykonane przez Główny Urząd Statystyczny. Ten szacunek, to może zacznę może od tych niebieskich słupków, czyli wyjazdy na pobyt stały, te rejestrowane. Wyjazdy z pobytu stałego. Wyjazdy z pobytu stałego w związku z wyjazdem za granicę, które były, no tak jak mówiłam, na bardzo, bardzo niskim poziomie i które nijak się miały w tych pierwszych latach od akcesji do tego, ile nam wzrastał zasób emigrantów, tak? Te trójkąty i później na końcu te iksy. Widzą Państwo, że ten zasób emigrantów w pierwszych latach, no to było co o kilkaset tysięcy każdego roku, a podczas gdy te wyjazdy rejestrowane z pobytu stałego, no to były rzędu 20-25 tysięcy rocznie. I w związku z taką dużą dysproporcją Główny Urząd Statystyczny zaczął szacować zasób emigrantów, używając takiej triangulacji źródeł danych, nie tylko właśnie źródeł rejestrowych, ale też spisu powszechnego, przede wszystkim też statystyk krajów, głównych krajów przyjmujących w Unii Europejskiej i też sondażu PAEL-u, czyli Labour Force Survey. I w oparciu o to były robione szacunki zasobu emigrantów, które oczywiście nie sposób z nich wnioskować o strumieniach wyjazdu, ale można pokazać, o ile netto wzrósł nam zasób emigrantów z roku na rok. I my jako akademicy, a przynajmniej moje środowisko, uznawaliśmy ten zasób emigrantów za bardzo rozsądny i taki wiarygodny. Często pokazywaliśmy to na różnych wystąpieniach zagranicznych, ale z takim dużym wyrzutem sumienia, że niestety nie znamy metodologii szacowania tego zasobu. I do dzisiaj ta metodologia niestety nie została opublikowana.
Ale wydawało nam się to rozsądne, ponieważ jak sami szacowaliśmy, tu jest taki przykład badania mojego ze współautorkami na podstawie spisów powszechnych i na podstawie wcześniejszych szacunków Barbary Saxon, to wydawało nam się, że rzeczywiście ten zasób emigrantów mógł wzrosnąć mniej więcej o tyle, co wykazywał Główny Urząd Statystyczny. To znaczy same oparcie na spisach powszechnych dawał nam podobne wyniki. No tutaj ta analiza, którą ja tu prezentuję, a nie chcę wchodzić w szczegóły, ona była wyłącznie na podstawie też takich różnic w zasobach, to znaczy szacowaliśmy, jak wzrastał ten zasób emigrantów, nie biorąc pod uwagę tego, że w okresach międzyspisowych ludzie wracali, wyjeżdżali i znowu wracali, tylko braliśmy pod uwagę właśnie te lata spisowe i o ile od jednego spisu do drugiego spisu rzeczywiście ten zasób emigrantów się zmienił. A teraz chciałam przejść do przypadku Litwy, która zaczęła stosować metodę łączenia rejestrów i szacowania liczby ludności, a także liczby emigrantów i imigrantów na podstawie tej metody śladów życia, o której dzisiaj była mowa już dosyć długo. I od razu muszę powiedzieć kilka rzeczy. Otóż rejestr ludności litewski oraz pozostałe rejestry administracyjne na Litwie są rejestrami stosunkowo nowymi. Tak? To znaczy one powstały wtedy, kiedy Litwa stała się suwerennym krajem. Zostały od razu zaprojektowane i zbudowane w oparciu o infrastrukturę państw skandynawskich, a także wiedzę ekspertów skandynawskich, czyli tych, którzy mają najlepsze rejestry w Europie. I od razu już w kilka lat po wstąpieniu do Unii Europejskiej w roku 2010 wprowadzono ustawę, która wymusiła rejestrację w systemie ubezpieczeń zdrowotnych, która to rejestracja dawała uprawnienia do ubezpieczenia zdrowotnego, ale ta rejestracja była odpłatna, w tym sensie, że za każdym razem co miesiąc była odprowadzana jakaś tam składka, oprócz tej składki, która z racji emerytury czy wynagrodzenia do tego systemu ubezpieczeń zdrowotnych wpada. I to wymusiło, że Osoby, które opuszczały Litwę i wyjeżdżały, wiedząc, że tak prędko nie wrócą, wyrejestrowywały się z tego systemu. Ponieważ nawet jeżeli po kilku miesiącach i wyjeżdżały z całą rodziną, taki rachunek za ten system ubezpieczeń zdrowotnych potrafił być dosyć solidny. Więc stanowiło to zniechęcało to ludzi do tego, żeby w tym systemie pozostawać. I powiem od razu, że taka była wola polityczna na ówczesnej Litwie. To znaczy oczywiście celem ustawy było nie tylko to, żeby tutaj walczyć z tymi nadużyciami wobec systemu ubezpieczeń zdrowotnych, ale drugim celem było też to, żeby móc policzyć emigrantów i żeby oni nie pozostawali w tym rejestrze ludności. I to było jasne, explicite powiedziane. Od 2000, no i widzą Państwo oczywiście, jakie to efekty spowodowało w statystyce. Oczywiście w 2010 roku widać wyraźny wzrost emigracji, wcale nie wywołany wzrostem emigracji, tylko wzrostem wyrejestrowań. Zaburzyło to chwilowo współczynniki demograficzne, tak jak współczynnik dzietności ogólnej, ale mimo to emigracja rejestrowana z Litwy pozostała wówczas na wyższym poziomie niż ta z Polski. Od 2011 roku rejestr ludności już zaczął być harmonizowany ze spisem pod względem adresów. Dużo, dużo treści, ale ja to ładnie opowiem. I był taki kilkunastoletni okres, kiedy liczba ludności Litwy była szacowana na podstawie właśnie za pomocą takiej triangulacji źródeł, czyli i spisów powszechnych, i rejestru ludności, i innych źródeł. Okresy międzyspisowe rozszacowywano błąd związany z migracjami, które się odbyły, ale które nie zostały zarejestrowane i to zostało rozszacowane nie tylko na 2 lata, ale na cały ten okres spisowy, tak żeby nie dochodziło właśnie do pewnych zaburzeń współczynników demograficznych i innych miar związanych z ludnością. I po 11 latach, i to jest chyba najważniejsza informacja z tego całego slajdu, po 11 latach od wprowadzenia tej ustawy o obowiązku rejestrowania albo wyrejestrowania się z systemu ubezpieczeń zdrowotnych, Zrealizowano spis powszechny, który był wyłącznie oparty na rejestrach administracyjnych. Tych rejestrów jest 19 i nie każdy z nich jest tak samo ważny według tych statystyków. Są ważne i mniej ważne. Oczywiście te, które są ważne, to system podatkowy, rejestr ubezpieczeń zdrowotnych, zabezpieczenia społecznego, emerytalnego, ale używa się też innych rejestrów i tak jakby wolą polityczną jest raczej, żeby wyrzucać osoby, które nie dają żadnych tak zwanych śladów życia w danym roku sprawozdawczym, w ciągu danego roku, niż żeby włączać na wszelki wypadek te osoby. Czyli taka jest logika i taka jest w ogóle filozofia tego podejścia. Ale to, co ważne i to, co chcę podkreślić, to to, że to trwało 11 lat i w oparciu o rejestr stosunkowo młody i rejestr o stosunkowo dobrej jakości. Obecnie liczba ludności na Litwie jest szacowana wyłącznie w oparciu o rejestr. Także ta metoda śladów życia oczywiście jest bardzo obiecująca, atrakcyjna i chcemy do tego dążyć, żeby mieć dobre rejestry i móc realizować na przykład spisy powszechne wyłącznie w oparciu o rejestry. Po pewnym czasie, i teraz już to na Litwie zaczęło działać, to rzeczywiście jest proces automatyczny, nie wymagający całego zespołu czy tysięcy rachmistrzów, tylko po prostu jednego zespołu kilku osób. Ale oczywiście to wszystko zależy od jakości źródeł, od jakości rejestrów i nie wszędzie to się da tak zaimplementować, jak się to dało na Litwie. I sami Litwini podkreślają, że to nie jest doskonałe, to znaczy mają problemy ze złapaniem pewnych grup ludności i tego chyba tak łatwo się przeskoczyć nie da, trzeba z tym po prostu dosztukowywać to innymi źródłami, innymi metodami.